Co
Prawdziwi Izraelici, uczniowie Chrystusa Króla, jednego nauczyciela Mateusz 23:8 i Rzymian 16:16, zbory Chrystusowe apostoł Paweł zakładał.
Nie? Wybija się?
Tu jest zbór wolnych chrześcijan.
I teraz też to ma te koło się zatoczyć, że mają być zbory Chrystusowe, bo Chrystus nie jest podzielony. Efezjan 4:20, Efezjan 5:14, Efezjan 1:4, że przed założeniem świata wybrał na końcu apostoła Pawła Szawła. Dzieje apostolskie 9 rozdział 5-20. On prześladował uczniów i te wszystkie religie, wolni chrześcijanie nas prześladują, nie chcą prawdy Chrystusa przyjąć. Jana 10, Jana 14, 17 do 20.
A my chcemy się połączyć w prawdzie, błogosławić. Witaj, bracie.
Wypadł stąd.
Ale czemu? Możemy porozmawiać, ale my chcieliśmy się pojednać.
Wypadł stąd. Wypadł stąd.
No ale zobacz, no dlaczego ty taki?
Kłamiecie, kłamaliście i będziecie kłamać. Pan co jest C1?
Nie pan, tylko brat w Chrystusie.
No właśnie, przyjechał z Holandii, żeby ciebie właśnie zobaczyć na
Przyjechałem z Holandii. Tak.
A to zapraszam, z nimi nie chcę rozmawiać w
własne oczy.
Ale przepraszam bardzo, to są moi bracia, którzy...
ogóle. Dla mnie nie.
A dlaczego?
Ten
A wiesz, co pisze?
człowiek się znęcał psychicznie, Bogdan Ciecierski, nad swoją żoną i swoimi dziećmi.
Kto?
Jego dzieci nie chcą utrzymywać z nim kontaktu.
Wiesz, co powiem? Że słysząc i widząc te filmiki, które tutaj brat Bogdan Ciecierski ma miłość i przychodzi do ciebie jako brat, jeśli ty nie...
Może on nie jest dla mnie bratem. Ty
No jeśli ktoś nie jest bratem, to żyjesz w ciemności.
przeanalizowałeś te...
Jeśli ktoś nie uwzględnia brata...
Nienawidzi brata swego, którego widzi.
Tak? Tak.
Nie może miłować Boga, którego nie widzi.
Wiesz o tym?
Ty znasz w ogóle Słowo Boże?
Nie. W moim sercu jest.
Tak?
Tak. To dlaczego nienawidzisz brata?
Nie to, że ja go nienawidzę.
To dlaczego nie chcesz się pojednać?
Dlaczego właśnie nie chcesz tej jedności?
Słuchaj,
Bo Chrystus jest w jedności.
jego prosili wiele razy w różnych denominacjach. To między innymi tutaj, żeby nie nagrywał. Mógł sobie przyjść,
Ale Bóg jest Bogiem.
nadużył gościnności.
Jak można nadużyć gościnność, jeśli ty przychodzisz z pokojem, z prawdą?
Po pierwsze, on nie przychodzi z pokojem i nie przychodzi z prawdą.
A dlaczego nie? No widzisz, nie przychodzi z mieczem, nie przychodzi z bronią, tylko
Tylko co?
Mieczem prawdy.
tak. I chyba
Biblią.
Tak samo
z uściskiem dłoni, tak? Jako bracia i siostry.
ja akurat mu nie podaję ręki. Dla mnie to jest zwodziciel, kłamca, oszust.
To ty jesteś sędzią, a jedynym
Przede wszystkim,
Tak, osądziłeś.
sędzią jest Chrystus. A dlaczego?
Z pozoru.
Tak.
chłopie, zbyt słabo znasz Słowo Boże z racji tego, że apostoł Paweł pisze o tym, czyż nie ma wśród was, który by umiał osądzić takie sprawy?
Dlaczego zbyt słowo osądzić?
No ty nie czytałeś Słowa Bożego?
Osądzić? My mamy osądzać?
Tak. Tak, my również. Czyż nie wiecie o tym, że będziecie aniołów sądzić?
Nie. Wiesz co? Ale przepraszam, nie.
No to jest oznaka miłości właśnie. Wiesz, co kosztuje?
Guzik mnie to obchodzi.
Jak cię
Odejdź od tych.
Nie.
Będziecie aniołów sądzić?
Wiesz co? Ale przepraszam, nie.
No to jest oznaka miłości właśnie. Wiesz, co kosztuje?
Guzik mnie to obchodzi.
Jak cię
Odejdź od tych drzwi. Mam wezwać policję?
No bez ich.
Wzywaj. Ja się nie boję policji, bo tak samo powiem policji, tak jak tobie mówię.
Bez ich policji teraz.
Że co?
Że brat nie szkodzi bratowi, tylko pojedna się.
No to wypadł stąd.
Ale
Bez ich policję, nie kłam.
Chłopie, jedź sobie do Holandii i sobie
Nie strasz policją.
widzisz?
nawracaj pedały.
Jesteś oskarżycielem.
Nic się nie stało?
Nie, jeszcze na żywo jest.
No to fajnie. Czyli tu były owoce Grzesiu Barszcz, który mnie oskarża, sądzi. 1 Jana 3,15, kto nienawidzi brata, jest mordercą.
Zabójcą.
Mordercą Jana 8,44. I Chrystus powiedział do uczonych w piśmie faryzeuszy, że waszym ojcem jest diabeł. I to był efekt, że tak uderzył, że komórka spadła na ziemię. I byliśmy trzema świadkami, czyli ja, on mnie oskarża Bogdan Ciecierski, która moja żona 19 lat temu odeszła, bo powiedziała, że odejdzie. Ale on był świadkiem w sądzie przeciwko mnie, fałszywym, tak samo jak Chrystus miał trzech fałszywych świadków.
Uderzyło go słowo prawdy.
I teraz ja jestem synem Bożym, a tym Bogiem Ojcem w niebie, Bogiem Abrahama, Izaka, Jakuba, Bogiem Ojcem Abrahama, Izaka, Jakuba jest Chrystus, Król Emanuel, którego on nie zna, bo on jest po prostu w sekcie zniewolonych chrześcijan, bo tu są wolni chrześcijanie, czyli zniewoleni, bo to jest wszystko odwrotnie. I teraz Zbyszek, który przyjechał z Holandii i ma Boga w sobie i miłość i tak dalej, to on się zamknął w tej swojej jaskini tutaj w synagodze szatana, ma Pana Jezusa i po prostu ma demony. A siódmy anioł reformator Henryk Szymczak też z nim rozmawiał i on go wyzwał od demonów. Siódmego anioła reformatora, który jest opisany w Słowie Bożym. Jan, objawienie Jana, Apokalipsa 10, 7, 11, 15, 21, 9. I Chrystus ma żonę, czy oblubienicę. I tą oblubienicą kto jest? Galacjan 6, 26. Ja jestem nowe miasto Jerozolimy. Zbyszek jest oblubienicą Chrystusa, Urszulka jest. My służymy Chrystusowi. Urszulka ma męża króla, który jest właśnie jedną z 12 bram. Urszulka jest perełką. I teraz co się spełnia wszystko w duchu prawdy Chrystusa w czasie przyjściu Jego. I 1 Koryntian, 6 rozdział, 2, 3 werset, to ja jestem tym aniołem tutaj przy tej bramie i moja żona Małgorzata Perła.
I on...
I ja mogę go osądzić, a on ma nienawiść do mnie, bo ja jestem Synem Bożym, a on ma te demony zakłamania i faryzejskie. Mateusz 5 rozdział, od 17 do 20. Jeśli nasza sprawiedliwość nie będzie większa, jak uczonych w piśmie faryzeuszy, nie wejdziemy do królestwa, które przyszło na ziemię 24 lata temu. I on to widział, tego siódmego anioła i te przyjście i tak dalej. Ale on czeka na pochwycenie na obłoki, czy na co? Na mieszkania w niebie, czy na śmierć, po śmierci sąd. No po śmierci sąd, a za życia mnie sądzi? Nie sądzi moja żona i Chrystus, który właśnie jest w niebie. Ale jak ja słucham się Chrystusa, jestem mu posłuszny, to Jana Ewangelia, 3 rozdział, 18 do 21. Wtedy ja nie jestem sądzony, jak Chrystus współpracuje z moim Ojcem Sędzią. 2 Koryntian 5:10. Sądy już się odbyły i idą wyroki. Objawienie 9, 6 do 11, Mateusz 5, 22 i Mateusza 27
Uszkodził, bo tutaj widać plamę, wiesz?
od 3 do 5. Uszkodził.
Mhm.
No, uszkodził telefon, plamy i z tyłu też jest.
No, plamę widać.
Także tu są sekta, tak wszystkie religie są sektami, bo Chrystus założył prawdziwy, który Ewangelia na 14, 4 rozdział 14 do 20, Duchu i Prawdzie 24.
Błogosławimy, kochani.
Błogosławimy.
Bądźmy w tej jedności w naszym Ojcu. Widzimy, że ten brat
To nie jest brat, to jest następca.
odstępca, tak?
To jest